Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem na starym miejscu, które miało być płatne, ale jest jeszcze bezpłatne. I jakie plany? Jeszcze muszę pomyśleć. Na pewno molo. Któreś molo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan tu robi?
Ja? Tu mieszkam. Czekaj chwilkę.
Okej. Dobra, rozmawiaj se. Ja już uciekam.
No
Chilozaurek jest już, także będziemy się gdzieś wybierać. Piękna pogoda. Aż miło. Czas na kawusie. Pogoda piękna. Aż się człowiek by chciał coś zimnego, jakiegoś piwa napić. Choćby bezalkoholowego. Ale niestety jeszcze nie jest aż tak gorąco, chociaż dzisiaj zapowiadali 25 stopni. Nie wiem, skąd oni wzięli to temperaturę. No. Jak się zaparzy, to się zapewne włączę. A ty masz jakiego pro?
Dziewiątkę.
A, to może dlatego, bo... No bo zobacz, u mnie jest jakie szerokie, a u ciebie o połowę.
Nie, no bo to jest przecież przedni ekran, podgląd, a tu mam ekran.
Kawusia gotowa, zaczynamy, zalewamy. Napiję się kawki i jeszcze z chilozaurykiem pójdziemy na plażę poszukać coś. Chociaż tam wątpię, żebym coś znalazł. Już tam przeszukane jest. Ale dawno nie byłem, to może już coś ktoś zgubił. No, prawo, wiadomo. I wiadomo. Smacznego. Piękny, niedługo zachód słońca będzie.
Tam na naszym parkingu.
Obym nie zjechał. Trochę pochodzimy, poszukamy z chilozaurykiem. Tu są takie łachy, to można będzie pochodzić. Miałem dwa ziko.
Ale to się nie liczy, to jest nie fair.
<laughs> Kolor, kolor, widzisz?
Ja nie mogę wykrywaczem włączyć.
Pamiętaj, 18, 18, 19.
Tak. Gratulacje, seniorita.
Lecimy dalej. Jest jeden grosik.
Jestem debeściak. To nie monetka, to kuleczka.
No właśnie też miałem taką jakąś ołowianą.
No. Lecimy dalej. Powoli robi się zachód słońca. Może porobimy do tego czasu, ale to jeszcze z godzinę pewno najmniej zejdzie. Chylozaur szuka, ale ja już wygrałem. Jest pięćziko. Ile tam znalazłeś? Seba, ile tam znalazłeś?
Złotych i 5 groszy.
To ja mam 7 zł i chyba 15 groszy, czy coś takiego.
To muszę jeszcze coś dziabnąć.
Musi dziabnąć, bo uczeń nie może być lepszy od mistrza. Woli zachód słońca się zbliża. W chmurach na razie. Chylozaur prowadzi. W jednym miejscu 3 dwójki znalazł. To jest niepoważne. I znowu coś ma. Ja dobrze widzę? Zaraz to chylozaur stwierdzi, co to jest. Proszę zobaczyć.
Gratulacje!
<laughs> A kur...
Jest gold!
Ty, piękny, piękny zachód słońca. A ja mam złoto, gold. Jak tam jeszcze go zwał? Piękna obrączka. Z 3 gramy ponad będzie. Jesteśmy na Syberii. Gdzie jest chylozaur? A on poszedł chyba na jastarnię. Jestem w jastarni przy molo. Pochodzę sobie po piasku trochę. Już znalazłem jedną monetę. Ale nie wiem, co to jest. 5 groszy albo 2. Lecimy dalej. Jest świeża złotóweczka. Ha. Funkielnówka nieśmigana. Lecimy dalej. Jest 2 ziko. Hehe. Fajnie. To już mam chyba 5 monetek. Lecimy dalej. Złotóweczka. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że widać.
Takie jakieś badziewie. Kotek czy co to? <laughs> Lecimy dalej. Chyba kolczyk jakiś. Tak mi się wydaje. Zresztą zobaczymy. O, chyba srebrny, bo jakieś oczko jest. Złotóweczka, ale poleżała. Lecimy dalej. Muszę na razie przerwać poszukiwania. Trzeba coś się napić. Jestem na parkingu. Tu się umówiłem z Chylozaurem. Zaraz powinien być. Zobaczymy, ile to się spóźni. O 9:30 śniadanie mieli zjeść, a już jest przed pierwszą. Właśnie się zjawił.
Panie, korki jak w szczycie sezonu.
Witam.
Witam, witam serdecznie.
Słuchaj, a jeszcze się nagrzeje.
No.
No, jesteśmy w wodzie, ale tylko sprawdzamy, czy warto wkładać te.
W gumosilce nie ma sensu wchodzić.
No, nie ma wodery.
Jak mi nie jest w pytki zimno, to znaczy, że naprawdę jest ciepło.
Piękne jest nasza Polska cała, czyż nie tak? Ile złota tutaj jest?
Tyle zdołamy unieść.
Proszę zgadywać.
Po jednej obrączce będzie dobrze.
Jestem za, a nawet za. Mam tu piąteczkę, tak myślę. Ale zobaczymy, co tu będzie. Niestety jakiś grosik. Ale dobre to i to. Lecimy dalej. To jakaś część od deski chyba. Tak mi się wydaje, wykręciła się im. 5 groszy. I nic więcej. Tu się nie nachapiemy. <laughs> Cisza jest. Mało sygnałów, a jak coś jest, to dziadostwo jakieś. Szukamy zegarka. Podobno był złoty. Jak go znajdę, to się włączę. Posłuchajcie, jak Chylozaur narzeka. <laughs> On szuka tylko złotonośnych piasków.
Jesteśmy w Jastarni przy molo. Niedaleko oczywiście. Największy poszukiwacz właśnie przyjechał. Ubiera się. Co ty tam robisz tą ręką? A. <laughs> To się wytnie. No. 50 groszy. Lecimy. Niekoniecznie dalej. No ciekawe, co to będzie? Jest zawleczka i co to jest? Ziko. Chowamy i lecimy. Ojejku. Już wiem, od czego mnie te ręce bolą. Ręka lewa. Od tego wyciągania, jak zasie. Tu mamy. Chyba złotówkę powinna być. O, jest coś. Co to? Dwa ziko. Jest coś tu jeszcze? I zawleczka. Next. Następne dwójeczka. Dobrze jest. Już 4,50. Jest następna dwójeczka. Hej. A Chilozar tam poszedł. Myślałem, że tu już przeszukane jest dobrze, a tu dalej się znajduje stare, znaczy się monety, które długo leżały. Ale nowe też już były. Także spoko. Chilozaurek daleko hen, hen, hen. Coś kopie. Tu mamy. Co tu mamy? Kapsel. Drugi kapsel. Jest tych kapsli. A oprócz kapsla coś jest? O, jest. Co to jest? Dwa ziko. Dwa ziko i dwa kapsle. Lecimy dalej. Lecimy tylko. Znowu kapsel. Jest coś jeszcze?
O, jest. Dwójeczka. Coś jeszcze? No. Hej. Dwa ziko i 10 groszy. Spoko. Jest ok. Następne dwa ziko. Na piąteczkę biło. Zobaczymy, co tu będzie. A już tu widzę jakieś gwoździe. Kapsle. Kurde. Trzy kapsle. Dwa. Raz, dwa kapsle. Co tu tak gęsto tego? O, uciekł mi. Nie ma nic. A jest. Jest ziko. Dwa. Dwa ziko. Widziałem piąteczkę. Ciekawe, czy to piątka, czy dwójka. Tak wielkością. O, dwójka. Dwójeczka, ale ją zeżarło. Więcej nie ma. Jakaś dziwna moneta. Co to jest, to nie wiem. Potem może się dowiem. Akurat tam mają wodę, to se doleję wody. Butlę se napełnię. Ciężka praca w tej wodzie. Idziemy na plażę. Na tym parkingu, co żeśmy ostatnio byli. Także słońce tutaj tak poraży. W aucie miałem 33 stopnie prawie. Szok. A tu tak fajnie chłodno, zielono. I ty dobrze mam kamerę ustawioną?
Tak. No to jest, no,
I co to jest za część pocisku? Kolcok.
tak zwany
<laughs>
<laughs> ten, który robi łubuduły.
No. Szkody. Idę za filozaurkiem, a on idzie do Pucka. No to tam się spotkamy.
Dzisiaj to taki mamy relaks. Więcej tak, żeby ten upał zniwelować, bo strasznie gorąco. Miałem 32 stopnie w aucie, ale schłodziłem wentylatorkiem. Miałem jakiegoś poszukiwacza na samym środku zatoki. Pan się zgubił?
Zasadniczo to wiem, gdzie jestem.
Tylko?
Tylko nie spodziewam się sukcesów. Może to...
<laughs> A ja idę teraz jak najdalej.
Tam jak najdalej, to dojdzie pan do Pucka.
Tak. Widać tyle latawców, co tutaj. Ale to... <coughs> O kurde. Mnóstwo. To w jastarni. A ja jestem jakieś paręset metrów od brzegu. Piękny sygnał, może w końcu coś będzie. Na dwójeczka, jedyneczka, nie. Jest. Piąteczka. <laughs> Schodzi. Jej, i nakrętka, drugie 5 zł. <laughs> Kurde, dychę. <laughs> No comment. Jest złotóweczka, pięknie schodzi. Hehe. Lecimy dalej. Tu jest bunkier. Co to za ustrojstwo? <laughs> Nie wiem, co to jest. To jest coś od czegoś. To jest chyba od kampera. Do otwierania szyb czy czegoś. Co mi się tak wydaje. Lecimy. Jest Ziko! A kolega co znalazł? Co to jest?
Polmolenko.
A, no to koniec. Chilozaur już wyszedł, wypełzał. Jak Godzilla. Jedni złoto okebabią, a my no coś w ten deseń, no nie?
Okebabiają, a my grillujemy. Robimy barbecue. <laughs>
Można filmować, czy nie chcesz?
Ja nie jestem filmowa.
Ach, tym się będziemy dzisiaj zajadać. Nie wiem, czy nam to wyjdzie, ale już pachnie. Dobrze mówię, panie szefie?
Grill ma to do siebie, że tego nie idzie zepsuć.
No nie da, to se nie da pane.
I zawsze smakuje.
Powiedziała szefowa kuchni. I zawsze, zawsze smakuje?
Nie no, ja dzisiaj nie Zawsze.
Już wszyscy jedzą. Ja z tego, że tak to smakuje, zapomniałem kompletnie sfilmować.
Takie mniamniaśne było. <laughs>
Grillmeister się postarał.
Tak, ja dzisiaj jestem grillmeisterem.
No. A jakość wyrobów sprawdza pani Grillmeister.
No tak, potwierdzam.
No, bardzo dobre.
Bon appetit.
Czas na podsumowanie tego odcinka. Znowu bogatego, bo też i znalazłem goldzika. Pokażę wam, co znalazłem w ogóle. W sumie tu jest 90 zł, plus 15 to jest 105. Takich patrz tam łuski. To nie wiem, co to jest. Jakiś dziabąk. <laughs> Tego nie liczę. Tu jeszcze 15 zł, tak chyba już mówiłem. Poza tym takie sreberko ładne. Z jakimś kamykiem. Cycuś. No i ten goldzik. Obrączka. 4,8 grama. No. Jakie plany? Jakie plany mam? Jeszcze pogoda jest piękna, podobno ma się zmienić. No i ten weekend się już niedługo będzie kończył. Także trzeba poczekać jeszcze i po tym weekendzie powtórzyć jedno molo i drugie molo. I trochę w koło, bo jeszcze się znajduje tych fantów trochę. I może wypali nam ten pomysł, co... Ale jeszcze nie będę mówił, bo jak nie wypali, to spalę go. No. I to by było na tyle w sumie. Ciepło jest pięknie, także spoko. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny odcinek. Kciuki do góry i lecimy dalej.